Dlaczego często w trakcie praktyki medytacji zasypiamy? Powodów może być kilka. Jednym z nich może być po prostu nasze ludzkie zmęczenie. I wtedy, kiedy siadamy do praktyki medytacji, będąc zmęczonymi, najczęściej też wybieramy sobie oczywiście taką pozycję, w której będzie nam najwygodniej, równocześnie jest to pozycja, w której nam najłatwiej e, zasnąć, więc wtedy zupełnie naturalne jest to, że odpływamy mm, w sen. Drugim powodem może być dysocjacja, chęć odłączenia się od naszych emocji. To może się dziać na poziomie zupełnie nieświadomym, więc czasem jest tak, że w trakcie praktyki medytacji zaczynamy konfrontować się z czymś, co jest niewygodne, no i nie do końca chcemy się z tym konfrontować, więc wtedy zaczynamy uciekać w sen. Trzecim powodem natomiast może być po prostu to, że dla naszego układu nerwowego taki głęboki stan relaksu, w który wchodzimy w trakcie praktyki medytacji, jest czymś na tyle nieznajomym aktualnie, że zaczyna on automatycznie kojarzyć go ze snem, z zasypianiem, z takim właśnie czasem regeneracji i wtedy też zasypiamy. Po więcej wskazówek na temat medytacji zaobserwuj ten profil.